Witam Was, moi drodzy, w Wielką Sobotę. Chciałbym Wam życzyć na te święta wszystkiego dobrego, smacznego jajka, smacznego żurku, jak to co lubi. Widzicie, tutaj Mariolka już jest naprawdę na końcówce, jeszcze jej tydzień dobry został, ale już widać, że jest nabita ostro. Coś tu powolutku jej jakieś sporadyczne, ale jakieś mleczyki jej coś przy-, przyniosę, żeby trochę tej zielonki już tutaj też miała, bo jednak na zielonce to, to tego mleka będzie miała lepsze, lepsze to mleko. Mam nadzieję, że będzie wszystko git. Coś tam próbowała, jakieś gniazdko tam z tyłu, że tam coś tam se wkłada tej słomy. Potem jej tu jeszcze nawalę więcej do środka siana oczywiście, bo to siano to siano. Lepiej grzeje, lepiej trzyma. <clears throat> No i tak się to widzicie prezentuje. Nie będę tutaj robił dziś jakiegoś nie wiadomo jakiego długiego filmu. Wszystkie nowości w, w tym, w hodowli, aklimatyzację przeszło. Wszystko żyje pięknie. Pokażę wam tą naszą nową samiczkę nowozelandzką. Tutaj sobie w klateczce jest, też jej troszeczkę tylko dałem zielonki tam, żeby coś sobie spróbowała. Bo jak wiecie, to jest samica, no to jak będzie miała młode, to też jej coś tam będę podawał, jakiegoś mleczyka, jakiś ziółek. Wiecie, o co chodzi, nie? Samice jednak potem mają to mleko fajne, takie lepsze do młodych. No ale samiczka rośnie, myślę, że na dniach będzie dopuszczana, ale prawdopodobnie dopuszczę jeszcze moim, pierwszy raz to moim samcem, a później będziemy myśleć, może do hodowli Marka z Michałowa będziemy z nią jechali do, do Belga, tego białego, co tam jest w hodowli. Serdecznie pozdrawiam oczywiście. No, zobaczymy, jak to będzie, ale pierwszy wykocik to spróbujemy naszym samcem, tym czarnym, tym ciemnym takim. No, jest wszystko git. Przejdę wam jeszcze, pokażę tą, tego Belga, co mamy w hodowli. No i idziemy do koleżanki. Koleżanka oswojona, a tutaj widzicie kolegę. Czy go dzisiaj uda się zobaczyć? To będzie chyba Zbysiu. Zbysiu to będzie też. Zbysiu ma na wszystko wybombane. Dostał dzisiaj ziemniaczka gotowanego. Proszę bardzo. Siedzi sobie w swojej norce i ma wszystko w nosie. <laughs> Uwaga, uwaga, otwieram. Halo. No i witamy naszą koleżankę. Tu widzę, że lubi wydrapywać nam sianko z tego, więc tutaj będę musiał chyba coś innego zamontować na te szpary. No, coś jeszcze pomyślimy. No, tutaj też nie mamy jeszcze imienia do samiczki.
Do tamtej białej tak myślałem, żeby ją nazwać Misiek. Miśka, bo jest taka miśkowata. Zobaczymy jeszcze, jaka będzie decyzja. No co tam, co tam. Bardzo fajny jest ten króliczek. Zobaczymy, jak to urośnie. Co z tego wyjdzie za materiałek. Nie? No ale to jeszcze jest młode, to dopiero będziemy na późnym latem, początek jesieni dopuszczać <clears throat> tą samiczkę. Średniaki jak średniaki rosną, pompują. Tak zwana obiadówka rośnie. Samczyki też wszystko ok. No dobrze, to jeszcze raz Wam życzę tego smacznego jajeczka i udanego też y, lanego poniedziałku. Do następnego odcinka. Pozdrawiam Was. Siemanko.